Partnerem głównym jest Orlen S.A., partnerem merytorycznym jest PGE Polska Grupa Energetyczna S.A., zaś partnerami są Belse Spółka z o.o., Bank Gospodarstwa Krajowego, E.ON Polska S.A.
Na temat bardziej ambitnych celów na 2040 rok, czyli 90% ograniczenia emisji gazów cieplarnianych netto. Oczywiście.
Zapraszam serdecznie.
Dwa zdania przypomnienia, skąd to się wzięło i dlaczego mamy taką sytuację. Otóż, jak Państwo zapewne wiecie, Komisja Europejska
Energię na poziomie 25-30 groszy, czyli kilka razy taniej. Jeżeli weźmiemy sobie firmę, to dysproporcja jest mniejsza, ale dalej to będzie przez pół albo trzy razy taniej. Dlatego ja uważam, że rozwój samochodów elektrycznych będzie bardzo
Tylko z perspektywy domostw i domów jednorodzinnych, ale jednak skupiając się na tym,
Które są w ogóle niewykorzystywane w Polsce, na przykład elektrownia wodna Niedzica.
Czy też czy to dopiero będzie?
To jest bardzo dobre pytanie. Na pewno my jako firma, która zajmuje się najogólniej rzecz biorąc inżynierią materiałową, jakby bezpośrednio mamy do czynienia z energią i to różną. Często nawet się nad tym nie zastanawiamy, ale ogrom energii, proszę Państwa, nagromadzony jest na materiałach. Całe lata wykorzystywać. Ja skorzystam też z tej okazji, że mam tutaj szansę wypowiedzenia się. Ona gdzieś tam też współbrzmi z trendami, jakie słyszymy z Komisji Europejskiej. To wszystko jest właśnie super, że my możemy, proszę Państwa, drobną rzecz, jeżeli my uważamy, że zużyła się nam jakaś część w samochodzie, nie wiem, czy elektrycznym, czy normalnym, czy
wodorowym.
Okej, ja nie wiem, czy dobrze to, czy tu już elektrycznie powoli.